W garści święty obrazek, wpatrzony w parafię, plebanowi swojemu gotowy żem klaskać. Nie ma czym się zamartwiać, do nieba wszak trafię. Do Radyja posłałem też datek, co łaska. Leciutka ma duszyczka unosi się z łóżka i ciało ciągle krzepkie, jak niegdyś, przed laty. Wszystkich świętych? Zaduszki? Co mi tam Kostuśka? Bilet na Pindolino wszak mam już w zaświaty. Nadzieja w moim sercu wciąż dopieszcza wiarę, chociaż czasem na Donku kota czy psa wieszam. Zapaliłem, gdzie trzeba, świeczkę i ogarek. Przykładny krześcijanin, świętszy od prezesa. Nie pojmuję, skąd twarzy parę jest w uśmieszkach, gdy poważnie rzecz całą wciąż traktuje Leszek. W Chobielinie we dworku lord może zamieszkać? W czym ja gorszy od niego? Czeka tron w niebiesiech.